Insider Tom Henderson przedstawił garść doniesień na temat GTA 6. Jego zdaniem nową grę Rockstar Games musimy jeszcze troszeczkę poczekać. Hej, witajcie, jestem Siejson, a dzisiaj mamy kolejny odcinek na temat GTA 6. Trochę przecieków, trochę informacji. Także dzisiaj mówimy sobie datę premiery, mapę i wielu protagonistów według Toma Hendersona znajdzie się w nowej części GTA. W miniony wtorek, a dokładnie 27 czerwca, Tom Henderson na swoim kanale wrzucił odcinek. Link do niego znajdziecie w opisie. Jak wiecie, Tom Henderson jest dość wiarygodnym źródłem, ponieważ ostatnie doniesienia na temat Battlefielda 2042 były dość trafne, a opublikował on właśnie we wtorek, czyli 27 czerwca na swoim kanale na YouTubie, nie na Twitterze, krótki film, który omawiał miejsce akcji gry, mapę gry i kwestie protagonistów w grze oraz samą datę premiery szóstej odsłony cyklu Grand Theft Auto. Także zacznijmy sobie od najciekawszego, co wszystkich interesuje, czyli datę premiery. Henderson podaje trzy daty wydania gry. Twierdzi, że najszybciej gra się pokaże w 2024, lecz na to by nie liczył, bardziej prawdopodobny jest 2025. Sugerują w ogóle o tym inne przecieki, które nagrywałem wam wcześniej na kanale, także jak kogoś to interesuje, to macie oczywiście na kanale starsze filmy. Po pierwsze, Rockstarowi ponoć zależy na dobrym samopoczuciu pracowników. Jak wiecie z innych odcinków, jakiś czas temu była dość głośna afera o tym, że pracownicy Rockstara dużo crunchują, czyli tak jakby pracują nadgodzin. O ile w Polsce nadgodziny są płacone po prostu jakby dodatkowo, tak w Ameryce podobno nie. Oczywiście wiem to z <laughs> internetu, nigdy nie byłem w Ameryce, nie pracowałem w Ameryce, nie wiem, jak wygląda tam praca, ale była między innymi afera podczas Cyberpunka, gdzie osądzali jakby zarząd CD Projekt Red, że pracownicy muszą robić nadgodziny, pracować nadgodziny. No i to tłumaczyli, że po prostu w Polsce nadgodziny są płacone, a w Ameryce podobno nie. No i co za tym idzie, właśnie tak jak wspominałem, no Rockstar nie chce, aby pracownicy crunchowali. Bo rzekomo gra jest na wczesnym etapie, chociaż kto wie, czy to nie jest jakaś takie specjalne mówienie, a potem nagle gra wystrzeli. Po drugie, jako że GTA 6 ma się ukazać wyłącznie na PC-tach i konsolach dziewiątej generacji, czyli PlayStation 5 oraz Xboxie Series S i X, chcą oni po prostu poczekać, aż odpowiednia ilość osób zakupi nowe konsole Xboxa oraz PlayStation, aby po prostu w ciągu pierwszego roku jak najwięcej zarobić. Wiadomo, jak teraz konsola jest słabo dostępna, chociaż najbliższym ostatnio zauważyłem, że się jest lepiej dostępna, ale to i tak nie zmienia faktu, że jeszcze mało kto ją ma, ponieważ jak już jest dostępna, to na przykład jest w dość wygórowanej cenie jak na obecną chwilę, a sugerowana jest dużo niższa. Dlatego niektórzy wolą poczekać powiedzmy do świąt, albo po prostu no nie każdy od razu kupuje na premierę, wiadomo, sporo gier jeszcze na PlayStation, na Xboxa trafia, także nie opłaca się może każdemu sprzedawać teraz swojej konsoli starej i kupować nowej. No aby zarobić jak najwięcej, to oni wolą poczekać, aż więcej osób kupi nową generację. No i wiadomo, że w przypadku PC-ów akurat tam no, rynek jest dość stały, no bo wiadomo, PC-ta ma więcej osób, bo w PC-tach się aż tyle rzeczy nie zmienia, tylko komponenty, a nie jakby, no wiecie, o co chodzi. No a po trzecie, co chyba wiecie z innych odcinków, to no po prostu Rockstar się nie śpieszy z po prostu no, premierą kolejnej części, ponieważ GTA 5 a dokładnie tryb online, przynosi dość ogromne zyski. Mimo to, że starsi gracze mocno odchodzą od online, nowi przychodzą, mają content, starsi nie mają co robić, ponieważ w Grand Theft Auto Online nie ma już kompletnie żadnej takiej konkretnej zawartości. Wiadomo, były ostatnio napady, ale były dość na chwilę. Po 2 miesiącach już większość odeszła od grania w online, chociaż GTA dobrze sobie radzi, jeżeli chodzi o tryby roleplay. Są różnego rodzaju launchery, programy, które bazują na GTA 5 i można sobie po prostu grać jakby w tym świecie. I to dość mocno podbija popularność samej gry. Dlatego nowi gracze, którzy dołączają, mają masę zawartości samym online, a starsi po prostu idą na roleplaya. Taka jest prawda na chwilę obecną. Przejdźmy sobie teraz do czasu i miejsca akcji. Szósta część Grand Theft Auto ma być osadzona w mieście, które wzoruje się na Miami, czyli dokładnie chodzi nam o Vice City. Ale według Toma mapa miasta i okolic nie będzie aż taka duża, przynajmniej na samym początku. Nowe lokalizacje mają być bowiem dodawane, a stare częściowo zmieniane dzięki DLC. Insider porównuje ewolucję świata gry do tego, czego doświadczyliśmy w kolejnych sezonach Fortnite. O co chodzi teraz? W Fortnite było tak, że jak się zmieniał sezon, to zmieniała się mapa. Na przykład na przełomie sezonów coś się wybuchało, powiedzmy, to co było wcześniej, coś się uszkadzało, detonowało, znikało i nagle się w innej części coś pojawiało dzięki tej rewolucji coś innego. I coś podobnego ma być w GTA 6. I potem piszcie mi w komentarzach, że jak ja mogę porównywać GTA do Fortnite'a. Po prostu system jest mega dobry, a to, że inni z niego korzystają, to chyba nic złego, nie? Jak coś jest dobre, to po co to zmieniać? Fajnie, bo to jeszcze ulepszyć, działało jeszcze lepiej. Henderson potwierdził też jeden ze swoich poprzednich przecieków, ten, w którym utrzymywał, że GTA 6 przeniesie nas do czasów współczesnych, a nie do starożytnych. Okej, nie starożytnych, tylko bardziej do takich czasów lat 80. było mówione. Ma to być podyktowane tym, że Rockstar chce zapewnić graczom wolność podobną do tej z piątki. Na przykład, jak mówiłem wcześniej, w latach 80. XX wieku, no mocno by to ograniczało grę. A niedawno mówiliśmy o tym, że w grze mamy spodziewać się kryptowalut, no a w latach 80. raczej kryptowalut nie było i to by troszeczkę się gryzło. Po prostu by nie pasowało, tak powiem. Okej, ostatnim tematem, który chciałbym poruszyć, jest wielu protagonistów. W GTA 5 mieliśmy do dyspozycji 3 bohaterów, a w szóstce także ma być ich kilku, lecz nie określił dokładnie ile. Tom Henderson już jakiś czas temu informował, że wśród nich będzie m.in. kobieta. Jak wiemy, wynika to też pewnie z poprawności politycznej, jakie narzuca świat obecnie na filmy czy gry. Teraz również podtrzymuje swoje zdanie. W swoim odcinku powiedział, że kobieta ma być tą mądrą w ekipie i odpowiedzialną za kwestie techniczne, np. hakowanie. Może to jest jakieś nawiązanie do trybu online lub też napadów podczas fabuły Grand Theft Auto 5, gdzie właśnie byliśmy taką hakerkę, najlepszą była Peggy, która też w hakowaniu zawsze była najlepsza, miała tą największą skuteczność, ale też brała najwięcej kasy. Teraz w ekipie będziemy mieli taką osobę, może będą 4 postacie, no zobaczymy. Może to właśnie ona też będzie w kolejnej części, jak to będzie współczesność, no Kto wie. Nowe doniesienia Toma Hendersona mieszają się z tymi starymi, czyli mamy troszeczkę nowych informacji, które się delikatnie zgadzają z tymi informacjami, które już wiedzieliśmy na temat GTA 6. Biorąc pod uwagę wszystkie doniesienia, mamy już mniej więcej to, jak ma gra wyglądać, lecz wiadomo, warto pamiętać, że póki firma Rockstar Games nie potwierdzi tych plotek, no to nie możemy być niczego pewni, ok? To są przecieki dalej, to są jakieś plotki pisane gdzieś tam w internecie, także no, musimy mieć dystans do tego i na razie czekać z niecierpliwością na kolejną odsłonę. Zresztą śledząc kanał Rockstar Games na YouTubie, jest sporo łapek w dół pod tymi odcinkami i komentarze, które są usuwane zresztą na temat GTA 6, kiedy się pojawi. Także co, wy czekacie? Bo ja czekam z niecierpliwością na GTA 6. Dajcie znać, co sądzicie o tym w komentarzach, co wy sądzicie o dacie premiery, o miejscu akcji, wielu bohaterach i innych jakichś tam ciekawostkach na temat GTA 6, które może wy wiecie, a ja nie wiem. Zapraszam też na naszego Discorda, gdzie dyskusje można prowadzić szerzej oraz do sekcji komentarzy, które oczywiście czytam i też biorę pomysły na odcinki z tych komentarzy, dlatego bądźcie kreatywni, sekcja komentarzy jest wasza. A na razie z wami żegnam, widzimy się w kolejnym przecieku informacji, może oficjalnej, może jeszcze nieoficjalnej, zobaczymy. Także cześć, następnego.